Siemaneczko, ja jestem Maksymalny 77, a to jest kolejny odcinek World of Tanks na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam nowy tryb, ostatni Waffenträger. Dokładnie tak, stoi za mną ten legendarny czołg, który był usunięty z gry, ale został przywrócony. Na szczęście, chyba na szczęście, napiszcie, co o tym myślicie, ale na szczęście został przywrócony tylko do trybu, w którym się znajduje. Nie może wejść do bitwy losowej i nie może po prostu w niej uczestniczyć. Może uczestniczyć tylko w tym trybie, do którego właśnie przeszedłem. Możecie również przejść do tego trybu, klikając po prostu w ten portal ogromny, lub przejść w rozsuwane menu i kliknąć po prostu ostatni Waffenträger. Jak już jesteśmy tutaj, mamy do wyboru tak: Waffentragera auf E100 i mam do wyboru T55 Thunderbolt. Aby móc przyjechać się Waffentragerem, musicie albo zrobić misję na Waffentragera, bo potrzebujecie takiego otóż kluczyka. Jeżeli go nie macie, po prostu nie możecie się na nim przejechać. A, przedmiot, dobra. Nieważne. <laughs> Nieważne, nieważne. Są oczywiście w tym trybie też skrzynki. I mam pomysł taki, ten tryb trwa przez ogólnie 2 tygodnie. Więc mam pomysł taki, że w tym momencie zbierać będę skrzynki. Przez 2 tygodnie uzbieram te skrzynki, po prostu za tydzień w środę wszystkie otworzę. Będzie, myślę, ciekawie. Tutaj jeszcze, a, bo to są w ogóle szafki hartów, czyli tych od czołgu T55 i są również szafki inżynierów, czyli od Waffentragera auf E100. Naprawdę aż dziwnie mi się... A nie, to jest auf E110. Dobra, ale aż mi się dziwnie wymawia tą nazwę auf E100, to jest takie, wiecie, Waffentrager auf E100 to jest taka legenda totalna. Tutaj on jest troszeczkę ulepszony, troszeczkę bardzo, ponieważ ma 32, o ile się nie mylę, tysiące życia. To jest kolosalna liczba, która naprawdę jest ciężka do zniszczenia, zwłaszcza na jeden fakt. Ale to powiem już w bitwie. Wchodzimy do bitewki na T55 Thunderbolt. Jesteśmy już w bitwie, mapa Polska, Studzianki. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że jak najlepiej. W tym momencie widzicie takie pioruny. No i w tym momencie w tych piorunach pojawiają się przeciwnicy. Od najsłabszych do najlepszych. Czyli w pierwszej fazie mamy po prostu najsłabszych, ponieważ mamy też najsłabsze działa. Zobaczcie, w lewym górnym rogu macie obecny status broni. Mamy poziom zerowy na 10. Oczywiście ten Waffentrager już gdzieś się czai. On zadaje naprawdę kolosalne uszkodzenia na 2 strzały, jeden czołg, 4 pociski w magazynku.
Okej. Na razie Waffentragera nie widać ani nie słychać. Jest Waffentrager, 32 tysiące życia. I dziękujemy już panu jednemu za gierkę. Naprawdę szkoda, że ta moja drużyna tak wyjeżdża na nich w sposób bardzo olewający tego Waffentragera, a kompletnie tak nie można robić. Żadnego czołgu w tej grze nie można olać, a zwłaszcza Waffentragera, który właśnie tam się na mnie czai.
Not bad, but your efforts are in vain.
On ma jeszcze jeden pocisk. Dobra, nie ma pocisku, ładuje. W tym momencie musimy zebrać tą energię i mamy ulepszone działo. Mamy lepsze uszkodzenia. Trzeba jak najszybciej stąd uciec, ponieważ ten Waffentrager mnie zaraz jak trzepnie, to żarówka już mi nie będzie działać.
You don't even realize what you've gotten yourself
Kurczę. Ta mapa jest troszeczkę zmieniona pod potrzeby tego trybu. I na pewno gracze, którzy grają w WOTA, widzą tą różnicę.
I've got lots
Chwila, bo tak się zastanawiam, co bym mógł zrobić, żeby nie zerwać, ale też żeby... Dobra. Już nic nie mówiłem. Tutaj jest fałka, która mnie zaraz wyspotuje. I będę miał bardzo złą sytuację. Będę musiał jak najszybciej stamtąd zwiewać. Waffentragera trzeba szanować. Waffentragera trzeba się słuchać, dopóki nie ma się dobrych broni. No bo jak się rzucimy na poziomie 10 na tego Waffentragera całą drużyną, nie ma tak naprawdę szans ten Waffentrager na jakiekolwiek uratowanie się, ale w tym momencie mam naprawdę lekki zawał. O, uciekłem. Uciekłem, na szczęście udało mi się jeszcze tam zawinąć, żeby nie dostać od tego potężnego czołgu. Nie! Odbił się! Uuu, zawał miałem przez naprawdę pół sekundy, kiedy ogarnąłem, że wyjechałem jak głupek totalny na środek pola. Ale jest dobrze, jest dobrze, żyję. Żyję jeszcze, jeszcze, to jest bardzo dobrze powiedziane. Jeszcze żyję, 3 życia mam. O, jest już tygrys. Ja się schowam, żeby mnie nie klepał. Wolę zerwać 30 razy od tygrysa, niż zerwać od Waffentragera z magazynkiem. Moja drużyna jednak ogarnia i bardzo ładnie ogarnia. Dlatego, że zabija najpierw boty. Tak należy postępywać, ponieważ no bez sensu mamy się bić z Waffentragerem, dopóki nie mamy dobrej broni. Będziemy go strzelać po 50, to się nigdy nie skończy ta bitwa. A jak będziemy mieli działa, które strzelają po 600, 500, no to panie, taką walkę to można już zaakceptować jakkolwiek. Są już czołgi takie jak Panzerkampfwagen 7.
Który też trzeba szanować. Tygrysy. Chociaż szczerze mówiąc, ten czołg jest zabawny. Ponieważ on tak naprawdę jego najmniej respektuje z tych wszystkich, które są w tym trybie. Bardziej boję się PZ4H. Dosłownie, bo ten bot, który steruje tym PZ-em, on kompletnie nic nie robi nigdy. Ja ani razu nie dostałem buły od tego czołgu. Oj, oj, oj. Jedzie. Jedzie. Jedzie po mnie. Szczerze to mógłbym go spróbować walnąć raz. O! Uff, dobra. Dziwne dźwięki .exe. Aj. Dziwne dźwięki .exe wydawane przez Maxa podczas odcinków. Dokładnie tak. Stuwa bokiem i nie mogę jej przebić? No jeszcze się skątuj bardziej. No, w końcu. Co ty myślisz, że co? Że ja nie wiem, że we mnie celujesz? Ja wiem, że ty we mnie celujesz, ja to bardzo dobrze wiem. Ale na całe szczęście nie trafiłeś. Dobra. Bardzo dobra drużyna. Drużyna pierścienia. Jak głupek wyjechałem. Mogłem już zginąć. Mogłem, ale na całe szczęście chyba ładuję. Dobra. Zbieramy kolejną energię. Nie! On nie ładuje! Oj, oj, oj. No właśnie. Dobra. 420 to już jest bardzo fajny wynik. Pamiętajmy, że on ma pociski, które mogą mnie ogłuszyć. Co jest w ogóle? Jaką salwę zebrałem? Te boty jak się odpaliły, jaką zebrałem bułę. Ty, no ale co to miało być w ogóle? Kurczę, ten dopalacz mi czasem przeszkadza. W ostatniej bitwie spadłem z tego klifu i się zabiłem. Nie polecam. Nie polecam się zabijać z klifów. 10. poziom mamy, czy nie? Bo ten wystrzał taki był dosyć słyszalny przeze mnie w słuchawkach. Nie powiem, że nie. 584. No i teraz możemy z Waffentragerem już tak naprawdę walczyć. Teraz to dopiero będzie walka. Tylko weźcie, odwróćcie ktoś tego S100 bokiem, bo nie chcę tracić życia.
Like a knife through butter.
Ale słabo pulsowało teraz uszkodzenia. Dobra.
The enemy's hit.
Dobra, jeszcze zniszczymy tak naprawdę tylko 100 i Mausa. I można się zabierać na poważnie za wafelka.
Tak się zastanawiam, może wiecie co, ja już go będę klepał. Moja drużyna raczej sobie poradzi z Mausem.
Penetration.
Przecież widzę, że wszyscy zrobili to samo co ja. Czyli skupili się na waflu, a tutaj nie o to chodzi. Oj.
Target acquired. Right on target.
Dobra, to było bardzo głupie. To było <laughs> bardzo głupie. Drugie życie, czas zacząć. Bardzo ładnie. Odrodziło mnie na drugim końcu mapy. Żyje jeszcze Maus, który naprawdę przydałoby się go tam zniszczyć. Zniszczony Maus. W tym momencie musi ktoś tam podjechać i to zebrać. A jako że jestem youtuberem, podejmę się tego wyzwania. <laughs> Nie no, żartuję. Postaram się to zebrać, ale może się uda, może nie. Nie będę obiecywał. Fajnie byłoby, gdyby on ładował, wiecie? To by było naprawdę bardzo fajne i miłe. Odpalam dopalacz! Lecę, lecę, lecę!
Target locked.
Siup! Nie spodziewasz się.
Take this.
A widzisz!
Like a knife through butter. Ready to fire.
Nie.
Nice shot.
Dopalacz mi się skończył.
Track hit. Like a knife through butter.
Odbił się!
This is for you.
Odbił się! Odbił się!
We damaged them.
Odbił się drugi raz!
Penetration.
Dawaj, dawaj, jest! Nie trafił!
Right on target.
Dawaj, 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 ostatni pocisk!
Don't panic. There's still a chance.
Nie! Dobra, to była najładniejsza sytuacja. Wow! Nie no, ale kurczę, tak go porobiłem, tyle damage'a zadałem. Ja już nawet nie miałem pomysłu, jak z tego wyjść cało, a on się 3 razy odbił i... Nie, 2 razy odbił i raz nie trafił. Mnóstwo szczęścia, bitwa wygrana. Nie chcę mówić, że dzięki mnie, bo jakby nie patrzeć, tutaj moja drużyna też się bardzo przyczyniła.
Honestly, did you miss me?
Ale jak odwróciłem jego uwagę, jakby nie patrzeć, na dosyć długi czas i stał na środku pola i po prostu moja drużyna w niego snajpiła. Przepięknie, 14 tysięcy uszkodzeń, 3 zniszczenia tylko, ale jednak uszkodzenia bardzo duże. Dwie osoby z Plutonu zadały więcej niż ja. Pozdrawiam i gratuluję wyniku. I to, dostałem dwie skrzynki za tą misję, czyli mam już 7 skrzynek do otwarcia. Czyli za tydzień będzie co otwierać, myślę. Dobra, wchodzimy do jeszcze jednej bitewki, myślę. I zobaczymy jak. Jesteśmy w bitwie na mapie, na której nie pamiętam jak się nazywa. Nie wiem, co to jest za mapa. <laughs> Ej, ale serio, zawsze pamiętam każdą mapę w Wocie, ale tej nazwy nie mogę zapamiętać. Zatoka Rybacka to nie jest.
Do you know why it's dangerous to be the last of your kind?
Nie wiem, co to jest za mapa. Zawsze mam problem z tą mapą, żeby ją zapamiętać.
Soon there will be no one left.
Linia Zygfryda też nie. Dobra, nie wiem. Może Zatoka Rybacka?
Ty może? Nie wiem. Dobra, nieważne. Mniejsza. Lecimy szukać czołgów. Czołgów, które mogą być bardzo łatwe na razie do zniszczenia. Ale mam nadzieję, że wafelka jeszcze nie spotkam. Czemu akurat to powiedziałem, jak go spotkałem? Budynek, idź sobie!
Ammo rack damaged.
Nie! Ja jestem jasnowidzem. Ja jestem maksymalny jasnowidz, pamiętajcie, ja coś powiem i to się dzieje. Więc słuchajcie, słuchajcie mnie. <laughs> Nie żartuję oczywiście. Ale zazwyczaj tak się dzieje, że zawsze jak powiem, że ktoś tam nie wyjedzie, to on akurat wyjeżdża. Ja jestem w takim szoku, że udało mi się zgadnąć, że po prostu mnie zatyka. Zwłaszcza jak wyjeżdża na mnie wafel. Wafel Tragel F. Wafel Trager. <laughs> Wafel Trager. Nie wiem, gdzie on jest. Ale mnie widać. A to niedobrze.
Do you even realize how much effort I put into their
Dobra, wiecie co? Ja lecę po tamten zrzut. Ten.
Try hitting through this.
On mnie nie widzi. Ja lecę. Lecę, lecę, lecę. Nie ma co. Bardzo szybciutki ten czołg. 100 na godzinę w ogóle jadę. Wow, na tym dopalaczu to naprawdę kołowiec roku. Gąsienicowy kołowiec.
Penetration. Let's find another target. Ready to fire. This is for you. Target locked. Target unlocked. Penetration. Target acquired.
Gąsienicowy, kurczę, kołowiec wymyślony.
Track hit.
Oj, ten taran nie był opłacalny.
Right on target.
Straciłem bardzo dużo HP. Kontuj. Dobra. I ten wrak znika.
This one's knocked out. Target locked.
Szczerze to są lighty. Skoro staranowałem czołg średni, to...
This is for you. Nice shot.
To nie był głupi pomysł.
That's it. Bring on the next one.
Nie chciałem brać tego.
Target acquired. The enemy's hit. Track hit. Where does it go? Great work.
Dobra.
Waste your shells, waste your effort.
Mam mało HP, ale biorąc pod uwagę, że zebrałem bułę za friko od wafelka, to i tak nie jest źle. To i tak nie jest źle. Już widzę ten tytuł. Wafelek kontratakuje. Dobra. <laughs> Dobra, chyba dam ten tytuł, serio. Zobaczę jeszcze, zobaczę. Nie, ale fajny. Wafelek. Jest wafelek? Jest wafelek.
A, ten wafelek będzie kampił. Nie, no ale WTek weź wyjedź z tego krzaka. Nie mów, że on teraz tam będzie stał.
Let's raise the fun.
Że w krzaku stoi.
We lost the track. We're stuck here.
Oj, oj, oj. Dobra, mam nadzieję, że mi się uda.
Ammo rack's hit. We're lucky it didn't blow. Get going.
Lol, <laughs> żyję. Dwa strzały od wafla zebrałem. Jeszcze amorak mam uszkodzony. Dobrze, że nie wybuchłem. To było bardzo fartowne. Dobra, lecę pomóc naszej drużynie. A, ogłuszony. Nasz sojusznik. Lecę, lecę, lecę wam pomóc. A, chyba nawet nie zdążę. Tak, nie zdążę. To się zawracam. Ale szczerze mówiąc, jak patrzyłem na początku na ten tryb, wydawało mi się, że ten tryb będzie banalny.
The enemy's hit.
Ale nie wiedziałem, że ten wafel będzie miał
Ready to fire. Bounced off.
6 HP. Że ten wafel będzie miał 32 000 HP. I to, jak wszedłem do bitwy, ja myślałem, że on ma 3200.
Target unlocked.
A później policzyłem te zera. Tak mówię, ty. Czekaj. To się nie zgadza. To wychodzi, że to jest 32 tysiące. O kurcze.
Right on target.
32 tysiące!
Target locked.
To było dla mnie bardzo dużym zdziwieniem.
We've damaged them. Like a knife through butter. Target unlocked.
Jeszcze życia mam. Cześć, wafel.
The enemy's armor is damaged.
O, ale tam tymi piorunami strzela. Ajajaj, to nie weszło. Czekajcie. Nic nie widzę. Dobra, dostał.
Take this.
I jeszcze jeden strzał w panterę.
It will give you nothing.
Ej, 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 ej.
Nothing! Target acquired.
To nie jest śmieszne.
What? An elite squad? Are you serious?
Nie trafiłem. Znaczy trafiłem, ale w gąsienicę za 0. Dzięki. Dzięki, RNG. Akurat teraz nie mogłeś mi pomóc. Dzięki.
Dobra. Mniejsza. Jestem na tyłku esetki. Jej. No i za zero to takie strzały to ja mogę przyjmować. Ej, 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 ale ty mnie tak nie taranuj. Ma być gra drużynowa. Nie wiem, czemu mnie to rozśmieszyło, jak powiedziałem, że WOT to gra drużynowa. Ale taniec! Mm? You can dance. Dobra.
Breaking my favorite toys!
Gdzie jest wafel? Tam jest wafel. Okej. Strzelam po tyle silnika, żeby... A raczej po tyle czołgu, żeby była duża szansa na podpalenie. Dobra, brakuje nam jeszcze dwóch. Dobra, to lecimy tam. A później jedziemy do wafla. I jak wafla spróbuję znowu bardzo ładnie powymijać, może mi się uda. Chociaż wtedy to był ogromny fart, że odbił się tyle razy pod rząd. No zobaczymy. Może będę miał farta dwa razy pod rząd. Kto wie. Kto wie, zobaczymy. Chwila, trochę zjadę za budynek, żeby mieć ochronę jakąkolwiek. Dobra, widzę, że wafel olał tamtą pozycję i chce nas gonić. On za wszelką cenę i szczerze mówiąc to jest mądre z jego strony, ponieważ chociaż z jednej strony mądre, bo jednak będzie nas powstrzymywał, ale on nawet chyba nie dojedzie tutaj na czas.
Like a knife through butter. Penetration.
To było bardzo głupie. Dobra, muszę się schować przed waflem.
Nice shot.
Dobra, zniszczony.
It's over for them.
I teraz palę wrotki. Stąd. I próbuję...
What do you say about this,
A dobra, on tam wrócił. To nie było głupie. Dobra, ale i tak chyba to zbierzemy. A nie, nie udało nam się. Za pół tysiąca to już jest fajnie strzelać. Ja nie chcę jechać w tym momencie... Wow. Ja nie chciałem jechać w tym momencie, ponieważ byłem na hita. Teraz już mnie nie ma, bo wychyliłem. A, głupio, bo on idealnie wyczekał ten moment 9 sekund, kiedy był widoczny. Zniknąłem i wiedział dokładnie, co zrobię. Ojejku, mamy minutę. Pal wrotki! Kurczę, szybciej. Szybciej. Stówę możesz wyciągnąć, dawaj. Dasz radę.
Kurczę! O kurczę! Ale uniki!
Target acquired. We're immobilized. Target unlocked. Ready to fire.
Lecę, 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 lecę. Spokojnie, drużyno, spokojnie, dam radę.
Let's find another target.
Drużyno pierścienia, nie zawiodę was.
Target locked. It bounced.
Nie!
Let's find another target. Take this.
Odbił się! Hihi.
I feel the power surging through me.
Odbił się drugi raz! Nie trafił.
Target locked. Nice shot.
Kurczę! Ale dobra, zająłem go jeszcze troszeczkę.
We're out of tanks. We should be more careful next time.
Wierzę w moją drużynę.
We're done.
Wierzę, że dadzą radę. Jest ich trójka. Dacie radę, dacie radę, chłopaki, dacie radę. Chłopaki albo dziewczyny. Dacie radę. Dobra, nie dadzą chyba jednak. Za mało czasu zostało. Gdyby mieli na przykład jeszcze pół minuty więcej, wygraliby to.
I have to thank you.
Niestety, bitwa
You inspired me to create some interesting technology.
przegrana. No niestety, przegrana. Ale te odbite strzały od Waffentragera, coś pięknego. Zadałem 11 tysięcy, zniszczyłem 3 czołgi i zebrałem najwięcej doświadczenia z bitwy. Nie wiem szczerze mówiąc chyba dlaczego. Nie wiem szczerze mówiąc dlaczego. Być może dlatego, że zebrałem może więcej tych kulek energii? Może, nie wiem. Napiszcie w komentarzu, może wiecie za co w tym trybie jest exp. Być może ktoś z was wie. Bardzo mnie to szczerze mówiąc interesuje i bardzo chętnie bym to wiedział. <laughs> Dokładnie. W tym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny filmiku łapką w górę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, czy to z World of Tanks, FIMA, Minecrafta czy GTA. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in.